Witajcie, tu Kamil Majson. <coughs> E, robię ten reportaż dzień po, bo wczoraj nie nagrywałem w terenie, ale jestem w dokładnie tym samym miejscu, skąd przyszło cztery lata temu, skąd tu były zniszczenia. I cztery lata temu przetoczyła się jedna z największych nawałnic, największa nawałnica, jakąkolwiek przeżyliśmy. Ona szła początkowo od Dolnego Śląska, aż po Wielkopolskę, Kujawy, narodziła się ogółem w Austrii. Francja, Austria szła w kierunku Czechy, Polska, by zaniknąć nad krajami bałtyckimi. <clears throat> Układ ten został skwalifikowany jako derecho. Drugie derecho w przeciągu zaledwie dwudziestu, zaledwie czterdziestu ośmiu godzin. Pierwsze derecho mieliśmy z dziesiątego na jedenastego. dwadzieścia cztery godziny później, jedenasty na dwunasty, boom. <clears throat> Film jest po prostu poświęcony pamięci ofiar, tych, którzy stracili dobytek i wszystko. Oby już nigdy nie było takiej nawałnicy. Miłego wieczoru.